Film rozpoczyna się w fabryce we Francji, gdzie kilku pracowników wtargnęło do biura właściciela w poszukiwaniu sprawiedliwości. Domagają się, aby przyznał się do odpowiedzialności za niedawny wypadek, w którym wiele osób zostało rannych. Jednak arogancki właściciel twierdzi, że nie ponosi winy i odmawia wypłaty odszkodowania za szkody. To wścieka pracowników fabryki, którzy zaczynają siać spustoszenie w biurze. Demolują miejsce do góry nogami i chwytają właściciela. Policja szybko przybywa, ale nawet oni nie są w stanie opanować gniewnego tłumu. Jeden z pracowników, Michał, tak się złości, że kładzie się na policjanta i zaczyna go dusić. Okazuje się, że jego dziewczyna, Karin, również była jedną z ofiar wypadku i próbuje zdobyć dla niej sprawiedliwość. Jednak szybko zostaje obezwładniony przez innych policjantów, którzy go obezwładniają i zabierają do aresztu. Film przenosi się potem o kilka miesięcy później, gdzie Michał jest widziany w domu. Został zwolniony z więzienia, ale nie wolno mu opuszczać miasta. Cały czas monitoruje go elektroniczna bransoletka. Michał rozwiódł się również ze swoją żoną, Elicą, i obecnie mieszka z jego dziewczyną. Nadal leży ona chora w łóżku z powodu obrażeń odniesionych w wypadku. Następnie poznajemy nastoletnią córkę Michała i Elesi, Selmę. Kiedyś radosna dziewczyna, jej życie zostało wywrócone do góry nogami przez rozwód rodziców. Teraz jest zdystansowana od swoich przyjaciół i zawsze zachowuje się chłodno wobec innych. Pewnego dnia podczas zajęć jazdy konnej Selma zauważa, że jej przyjaciele oglądają film z aresztowania jej taty. Śmieją się i szydzą z wydarzenia. To wścieka Selmę, więc odpłaca się, wcierając końskie odchody w twarz swojej przyjaciółki. W wyniku jej działań matka zostaje wezwana do biura dyrektora. Selma zostaje surowo ostrzeżona, że jeśli nie zmieni swojego zachowania, zostanie wyrzucona ze szkoły. Tego wieczoru Selma idzie do domu swojego taty, żeby spędzić weekend. Kiedy ogląda telewizję, dowiaduje się, że w Ameryce Łacińskiej pada deszcz, który jest sto razy bardziej kwaśny niż zwykle. Jest to spowodowane latami globalnego ocieplenia i zanieczyszczenia. Deszcz zniszczył lasy deszczowe i zabił tysiące zwierząt. Naukowcy przewidują, że to tylko kwestia czasu, zanim dotrze do półkuli północnej. Selma jest zaintrygowana wiadomością, ale jej tata wyłącza telewizor, radząc jej, aby nie wierzyła w takie bzdury. Pewnej nocy, gdy śpi, nagle zaczyna padać deszcz. Elika zdaje sobie sprawę, że jej córka zostawiła otwarte okno. Zamyka je i kładzie ręcznik na podłodze, żeby wchłonąć wodę. Nieświadomie kolor ręcznika zmienia się, wskazując, że woda jest kwaśna. Deszcz w końcu ustaje następnego ranka, ale wciąż jest bardzo pochmurny i ponury. Do tej pory doszło do kilku przypadków osób rannych przez deszcz, więc kraj jest na wysokim alarmie. Kiedy Elika wreszcie czyta wiadomości, martwi się o swoją córkę, która właśnie wyszła do szkoły. Próbuje skontaktować się z nią przez telefon, ale bezskutecznie. Pozostaje jej więc skontaktować się ze swoim byłym mężem, Michałem, i poinformować go o sytuacji. Ten również martwi się, więc postanawiają razem udać się do szkoły Selmy i ją odnaleźć. Niestety, gdy docierają na teren szkoły, dowiadują się, że uczniowie poszli na przejażdżkę konną w lesie. Para natychmiast rusza na miejsce, ale setki innych rodziców również czekają, aby odebrać swoje dzieci, co spowodowało korek. W tym momencie Elika wysiada z samochodu ciężarowego i zauważa nad sobą ciemne chmury. Wraz ze swoim mężem schodzą z drogi i spiesza się, aby uratować swoją córkę.
Gdzie indziej widzimy Selmę i jej konia same w lesie. Okazuje się, że jest bardzo złym jeźdźcem, więc przyjaciele zostawili ją za sobą. Wtedy zaczynają padać pierwsze krople deszczu, paląc gałązki i liście na ziemi. To także wpływa na biednego konia, który zaczyna uciekać w panice. Poza lasem rodzice zdają sobie sprawę, że ich ciężarówka nie może dalej jechać, więc Michał decyduje się iść pieszo. Na szczęście udaje mu się odnaleźć Selmę, gdy ta sama wychodzi z lasu. Dwójka schronienia się w pobliskiej stajni, tuż przed rozpoczęciem ulewy. Jednak miejsce okazuje się być niebezpieczne, gdy z sufitu zaczynają kapać krople kwaśnego deszczu. To wprowadza Michała w stan paniki, więc szybko dzwoni do swojej żony, aby poinformować ją o swoim położeniu. Elika przejeżdża przez gęsty deszcz i słabą widoczność, ale jakoś udaje jej się dotrzeć do stajni. Następnie rodzina wsiada do samochodu i odjeżdża stamtąd. Po drodze słyszą przerażające krzyki ludzi spalonych do śmierci przez deszcz. W końcu docierają na główną autostradę, ale okazuje się, że wciąż jest ona zablokowana z powodu korków. Z ich ciężarówką powoli rozpadającą się pod wpływem deszczu, Elika wie, że nie mają zbyt wiele czasu, więc przebija się przez kilka samochodów. W pewnym momencie tylne drzwi nagle się otwierają, a ranny mężczyzna próbuje się dostać do środka, ale Michał odpycha go i zamyka drzwi. Następnie Elika znajduje wolną przestrzeń i odjeżdża z maksymalną prędkością, ledwo unikając katastrofy. Kilka godzin później deszcz wreszcie ustaje i widzimy spustoszenie, jakie spowodował. Liczne osoby leżą martwe na ulicach, a wiele przedmiotów roztopiło się poza rozpoznaniem. Tymczasem rodzina wciąż jest w drodze i szuka sposobu, aby opuścić kraj. Jednak ich ciężarówka wkrótce psuje się z powodu wszystkich uszkodzeń spowodowanych przez kwas. To zmusza rodzinę do znalezienia schronienia na noc w opuszczonej chatce. Ku ich zdziwieniu, miejsce zostało udekorowane na przyjęcie urodzinowe, które niestety nie mogło się odbyć. Znajdują także kota domowego, który samodzielnie zajada urodzinowe jedzenie. Selma próbuje go pogłaskać, ale jej matka zatrzymuje ją, mówiąc, że futro kota może być kwasowe. W międzyczasie Michał znajduje bieżącą wodę, ale nie jest pewny, czy jest bezpieczna do picia. Zastanawia się przez chwilę i decyduje się przetestować ją na kocie, wlewając trochę wody do miseczki. Jednak Selma nie podoba się ten pomysł, więc natychmiast opróżnia miseczkę do zlewu. Wtedy Elika znajduje kilka butelek wody i rodzina raz po raz popija ją małymi łykami. Później jedzą trochę jedzenia z lodówki i używają folii aluminiowej, aby przykryć swoje stopy. To zapewnia im chwilową ulgę od katastrofalnej sytuacji, w której się znaleźli. Michał idzie sprawdzić miseczkę z wodą sprzed chwili i z przerażeniem odkrywa, że się rozpuściła. Oznacza to, że woda z kranu w ogóle nie nadaje się do picia. Kilka godzin później rodzice zasypiają, ale Selma nie może zasnąć z powodu dźwięku kropli deszczu na zewnątrz. Okazuje się, że zaczęło znowu padać, a niektóre krople przeciekają przez sufit. Selma idzie sprawdzić kota, tylko po to, aby zobaczyć go we krwi i bez życia. To głęboko ją martwi, więc szybko wraca do matki w poszukiwaniu pocieszenia.
Rano deszcz przestaje padać i rodzina wyrusza w drogę pieszo. Znajdują tysiące innych osób, takich jak oni, desperacko próbujących opuścić kraj. Po kilku godzinach podróży docierają do mostu, gdzie policja pozwala przejść tylko kilku osobom ze względów bezpieczeństwa. Ale złość tłumu wydaje się nie mieć znaczenia i nadal naciska. W trakcie zamieszania Elika zostaje odepchnięta dalej i oddzielona od rodziny. Teraz jej kolej, by przejść przez most wraz z innymi osobami. Elika mówi policjantom, że nie może iść bez swojej rodziny, ale oni nie przejmują się i proszą ją, żeby kontynuowała. Niestety, gdy dochodzi trochę dalej, most nagle zaczyna się zawalać. Wiele osób zostaje przygnięcionych przez gruz natychmiast, podczas gdy inni zostają stratowani w zamieszaniu. Eliza robi co może, aby dotrzeć do swojej rodziny, ale jest uwięziona wśród szalejącego tłumu. Wtedy barierka za nią się łamie, rzucając ją do wody wraz z kilkoma innymi osobami. To powoduje, że jej skóra pali się i topi, a ona krzyczy ze strachu. Kiedy Selma widzi swoją matkę walczącą w wodzie, rusza jej na pomoc, ale Michał się wtrąca. Dwójka może tylko patrzeć, jak biedna Elika cierpi męczącą śmierć w wodzie. W wyniku tego incydentu wojsko eskortuje ludzi w swoich ciężarówkach. Są zabierani do koszar wojskowych, gdzie otrzymują jedzenie i schronienie. Michał korzysta z tej okazji, aby skontaktować się ze swoją dziewczyną i wreszcie rozmawiają po długim czasie. Rano cywile są podzieleni na grupy i załadowani do ciężarówek. Zostają następnie zabrani do lasu, gdzie będą musieli kontynuować resztę podróży pieszo. Wojskowi prowadzą ich czerwonymi latarkami, aby nikt nie zgubił się. Po pewnym czasie zaczynają pojawiać się ponownie chmury, co wprowadza wszystkich w stan paniki. Ludzie zaczynają uciekać, aby ocalić swoje życie, ale Selma ciągle się potyka z nerwów. Michał robi wszystko, co w jego mocy, żeby ją poruszać, ale to spowalnia ich i zostają oddzieleni od reszty grupy. Na szczęście znajdują niedaleko tunel i schronienie się w nim, tuż przed rozpoczęciem deszczu. Następnie dwójka przemierza ciemny tunel, ale katastrofa następuje, gdy Michał poślizguje się i upada na ziemię. Wilgotność kwasowa opary spalają mu nogę, powodując mu nieznośny ból. Mimo to idą dalej, aż wychodzą z tunelu. Deszcz ustaje, a chmury również się uspokajają. Ojciec i córka idą przez godziny, aż w końcu trafiają do kilku domów. Michał próbuje zapukać do jednych z drzwi, aby go wpuścili, ale nie otrzymuje odpowiedzi. To zabiera mu resztki sił i w końcu pada na podłogę z wyczerpania. Widząc to, Selma biegnie do niego i zaczyna krzyczeć o pomoc. Kiedy Michał odzyskuje przytomność, znajduje się w domu jednej z mieszkanek o imieniu Debere. Okazuje się, że jest ona surową kobietą, która mieszka ze swoim małym synem. Debere dostarcza Michałowi butelkowanej wody i świeżych ubrań, ale odmawia podzielenia się jedzeniem, ponieważ już ich mało. Później, gdy Selma przechadza się na górze, zauważa, że ściany są popłamione kwasem. Znajduje też urządzenie pokryte plastikiem i próbuje je dotknąć, ale Debere ją zatrzymuje. Gdy dwie rozmawiają, kobieta ujawnia, że urządzenie służy do dializy jej syna. Ale czasami nie mogą przyjść na górę z powodu przeciekającego sufitu. Kiedy Michał dowiaduje się o tym, bezinteresownie niesie urządzenie na dół, aby chłopiec mógł bezpiecznie przejść dializę.
Debere jest wdzięczna za jego pomoc, więc w końcu zgadza się podzielić jedzeniem z nimi. Tego wieczoru ojciec i córka decydują się spać w garażu, uznając, że jest tu znacznie bezpieczniej. Ale gdy tylko gasną światła, Debere zamyka ich drzwi od zewnątrz. Następnie idzie do swojego syna i kładzie się obok niego, czekając na nieuchronne. Wkrótce zaczyna się silnie padać deszcz, a dom zaczyna przeciekać. Kraniki i przewody elektryczne zaczynają się topić, a z różnych dziur wydobywają się kwasowe opary. Na dole Michał i Selma nagle budzą się i zdają sobie sprawę, że dom się rozpada. Próbują otworzyć drzwi, ale są zamknięte od zewnątrz. Selma nie chce zostawić nowych przyjaciół, więc krzyczy do nich, ale jej ojciec szybko ją ciągnie z powrotem, gdy dom zaczyna się rozpadać. Dwójka wsiada więc do samochodu Debere i ucieka stamtąd. Michał ma bardzo trudności z prowadzeniem, ponieważ widoczność jest prawie zerowa, a samochód zaczyna się rozpadać. Ale jakoś udaje mu się wydostać z burzy bezpiecznie. Po godzinach i godzinach jazdy docierają na pole, a deszcz ustaje. Wystraszona Selma pyta, dokąd zmierzają, ale sam Michał nie wie, więc z frustracją krzyczy na nią. Wychodzi potem na zewnątrz, żeby złapać oddech, ale mokra trawa oparza mu nogi, co skłania go do powrotu. Do jego zdziwienia Selma zniknęła z tylnego siedzenia. Właściwie uciekła sama, ale ma trudności z powodu kwaśnej ziemi. Gdy Selma nie jest w stanie znieść bólu dłużej, wchodzi na jakąś konstrukcję. Ale powoli zaczyna się ona zapadać z powodu korozyjnej ziemi. Dokładnie wtedy, gdy wydaje się, że umrze, jej bohaterski ojciec się pojawia i ratuje ją z konstrukcji. Następnie nosi ją na swoim plecach i jakoś zabiera do swojego pojazdu. Nogi Michała są poważnie poparzone w procesie i wkrótce traci przytomność z bólu. Na szczęście, gdy wstaje słońce, zostają uratowani przez zespół wojskowy i zabrani do szpitala. Mykal otrzymuje natychmiastowe leczenie, podczas gdy Selma pytają o swoją rodzinę. Wkrótce dowiaduje się, że dziewczyna jej ojca, Karin, zmarła kilka dni temu. Jednakże zdecydowuje się na razie mu tego nie mówić. Film kończy się, gdy Selma idzie do wyzdrowiałego ojca i zasypia w jego ramionach.